Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry Subnautica na modach. Jesteśmy jakby dalej w tym oto miejscu, bo tutaj kiedy badaliśmy to, ja się skapłem się, że tu widzę wraki i tutaj po prostu wróciłem. Jest taki duży wrak generalnie, takiej sporej wielkości. Wrócę sobie do Seamotha przy okazji, żeby tlen troszeczkę odzyskać. Gdzie jest ten Seamoth? Tu jest. Mm, a więc tak, tutaj mamy te dwa wraki, czyli jak się cofnę teoretycznie to jest, jak się cofnę, to będę gdzie? Czyli tu jeszcze jest to, to tu jeszcze jest wrak. Tutaj byłem, tu były części, e, części e, z, no, jak to się nazywa? O, właśnie, to też odblokowaliśmy. Seamoth Claw Arm, to jest bardzo przydatne. A to już jak wrócimy. Lampę na stojak odblokowałem. I pomieszczenie, pomieszczenie. Pomieszczenie, które nazywa się yy, sterownia skanująca. To, to odblokowałem. Sterownia skanująca po prostu. Yy, tak. Tu się da otworzyć. Tutaj mamy doniczkę do przeskanowania.
New blueprint acquired.
To są takie doniczki ścienne jeszcze. I tu są jakieś drzwi do w ogóle rozcięcia. I co tutaj właściwie jest? Co nie musieliśmy tego rozcinać, co to jest? O, to jest, to jest coś, czego szukałem. Lekka butla o zwiększonej pojemności.
New blueprint acquired.
Bo dzięki temu będziemy mogli stworzyć e, lekką butlę o mocno zwiększonej pojemności. A to jest, a to, to, o.
Passing one hundred meters.
Kol, o, kolejna rzecz.
Oxygen efficiency decreased.
Konsola przy stacji A. To już, to dostajemy tylko ten, to, to już mamy, to dostajemy tylko. Tytan, no właśnie, to już mieliśmy. Działko grawitacyjne mamy. A to jest fajne w ogóle miejsce faktycznie. Dwa takie te. Dwa takie data, data boxy. To jest bardzo fajna rzecz. Fajna, bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Ale to już chyba chyba wszystko z tych miejsc. Tak mi się wydaje. No dobra. Mapa wygląda, że to już chyba wszystko. Tu już nic nie możemy. To jest to, co rozcięliśmy. Tu wzięliśmy sobie to. To były takie zablokowane miejsce. Mam wody, tej wody też tam mam pełne. Nie wiem, po co mi ta woda. Po co ja w ogóle zbieram. Tu byśmy mogli coś otworzyć niby, ale zostało zawalone. Tutaj mam pewnie też coś, co mam. Ta. Działo grawitacyjne. Tu otworzyć nic nie możemy.
Tam jest jeszcze zejście tam na dół, jak widzicie za mną, ale tam byłem, bo to jest <clears throat> to jest wejście tędy. E, tu coś w ogóle widzę jeszcze? No nie, to tylko, to tylko, to tylko złom. Tylko złomu to jest pełno. To jest, to, tu jeszcze byłem właśnie. Ale to chyba nie ma nigdzie, no nie ma nigdzie wejścia i to jest właśnie zejście tutaj. To jest centralnie wejście po prostu z, ze statku. Jeszcze jak coś mo- mogłoby być, to byłoby tutaj, w tym miejscu, ale jak widzę, nic tu nie ma. I także to tyle. Ale co to było? Takie uderzenie. Dobra. Mapa, usuniemy sobie to, że już to wszystko zbadane jest. I teraz ja bym popłynął sobie do bazy Degazi. Jeszcze przy okazji ogarnął, co to jest po drodze jest zresztą. No. Także widzimy się za chwilę. A więc jesteśmy tutaj przy tym wraku, jak gdyby kolejnym to jest, to są jakieś wywalone drzwi. O, automat z kawą, to jest fajne. To jest woda zada... Halo? Czemu się nie odblokował? Czy to już miałem odblokowane? Automat z kawą? Niemożliwe. Nie no. No. Dobra. Ważne, że jest odblokowane. To się, to się liczy. A, pływają za mną znowu te. Tutaj już nic nie ma znowu. Mogę siarkę pozbierać troszeczkę. Troszeczkę siarki. Dobra. Yy, tutaj nic nie ma, nie ma, nie ma. Tu coś widziałem przed chwilą, to jest ten, a to, to się da? Nie, to też się nie da zeskanować. Tutaj zeskanowane to jest. Tu jest też ogarnięte. E, to był chyba taki niewielki. To był chyba taki o po prostu. Nie, bo tu jeszcze, tu, tu jeszcze coś. Jeszcze. O, bateria mi zdechła. No trudno. Na razie damy sobie sulfur battery. Dobrze, że można wyciągać tę baterię, to jest bardzo przyjemne. Zresztą mogę wyciągnąć baterię z, z czegoś i, i w ten sposób operować.
Hmm. O nie! Dobra. To już oficjalnie, moim zdaniem, w sensie nic nie ma. No, w takim razie płyniemy dalej do... A, a nie, jednak. Tu już byłem, tu już byłem, tu już mam zaznaczone, że tu byłem przy wraku. Oczywiście się upewnię, czy na pewno wszystko jest ogarnięte. A, to był taki, to był ten głupi wrak, gdzie dosłownie nic nie było. Pyk, pyk, to był ten taki skomplikowany labirynt. I tu trafiałem do miejsca, gdzie kompletnie nic nie ma. To był ten beznadziejny wrak. Teraz wypłynąć. Tego to jest wyzwanie. No, jeszcze raz. Tutaj tak, tutaj tak. Teraz tak i tu ok. Tu byliśmy, tu nic nie ma. A od innej strony wejścia też nie ma. Dobra. O kurde, co on zrobił z tymi rękami? Yy, no jak nie ma, to nie ma. Ale tym sposobem dopłynęliśmy już praktycznie do bazy Degazi. To nieważne. Proponowanej bazy Degazi. Czyli tu, gdzie chciałem dopłynąć przez, przez ostatnie pięć odcinków albo dłużej. Czy to nie jest jakiś element cyklopa? Nie, sterowni skanującej. To już mamy odblokowane. Sterownię skanującą. O. Ale ładne wpłynięcie. Ja już wiem, co tu jest w ogóle.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Galareto grzyb. Mogę to wziąć? Mo- o!
New blueprint acquired.
E, co ja wyrzuciłem? Gaśnicę wyrzuciłem. Nie, nie, nie chcę gaśnicy wyrzucać. Posadzę sobie. Galareto grzyba. Czy mogę to zdjąć? Mogę, dobra, w końcu. Bo to jednak wolę mieć oddycharkę niż... No, daj się tu. Nie zmieści się. Jak to się stało?
Co? Dziwnie to działa. Dobra. To jest takie, to są takie gigantyczne potwory morskie z tych oto wychodzą. Tu się czają w takich tych grotach. A tu, tu akurat jest taki chyba dobry. Tu nie widzę takiego. O, jest nasza baza Degazi. O, to są, to, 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 to wielkie. O, to jest coś innego. Jakieś inna, inna, no zwracaj tu, rybo. Daj się zysk, albo daj się po prostu podnieść, thank you.
New creature discovered.
No. Tutaj to jest taki luks ta baza. Tu wpłynąć nie mogę, bo to jest szkło. O, to jest to, co chcę. Fragment karabinu unieruchamiającego. Stanowisko modyfikacyjne już mamy odblokowane, to nie potrzebuję. Ale tu już mam odblokowanie karabinu unieruchamiającego.
New blueprint acquired.
Tu jest zablokowane wejście. Tu jest coś rozbitego. Tu nie. Tu też nie. Tutaj, o, proszę bardzo. P D A.
Integrating new P D A data.
Tak stoją, żeby nie da, żeby trudno się pływało tutaj. Gnidy.
Integrating new P D A data.
Maszyna filtrująca wodę. To jest fajne urządzenie ogólnie. Do bazy.
New blueprint acquired.
Kolejne P D A. Lokalizacja sygnału. O.
Signal location uploaded to P D A.
A, ty gnoju. O! E!
Integrating new P D A.
E! Nie! Nie, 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 nie. Nie atakuj mnie, proszę. Co on robi w ogóle? Dobra, git. Mamy już nową, kolejną bazę Degazi oznaczoną. pięćset metrów pod poziomem morza, to zanim tam popłyniemy, to sobie musimy ulepszyć naszego e, Seamotha. E, tu na razie nic nie ma. Tu, o, ultra wysoko poziom. Mamy to już. E, to słabo. Słabo, słabo strasznie.
Integrating new P D A data.
Tu wszystko jest. Oj, oj. Nie. Co, czy, tyle H P? A, bo to wraca do siebie, dobra. To wraca jak gdyby to H P. To nie jest takie H P, że ja tracę jej w ogóle. Taka trucizna bardziej, no. Ale po chwili się to H P regeneruje.
Integrating new P D A data.
O, tu jest gdzieś jeszcze spłynie, a tutaj byliśmy. Dobra. To chyba to już... No, nie, zostaw to, puść to, kurczę. Nie chcę, nie chcę od nich zginąć, to byłoby głupie. No tu wypłynąć nie mogę, no muszę to tam, muszę to opłynąć. No. Muszę to opłynąć. A, one nie pomagają te walone meduzy.
thirty seconds.
Dobra, jest. Udało się, udało się.
Welcome aboard, Captain.
Tu jeszcze będę badał. Czy tu coś... Czy tu coś nie ma więcej? W tym biomie ogólnie. To mam zeskanowane już. No. Ale umiem... E! Co? Co się stało? Przepraszam, co? Dla, dlaczego zginąłem? Hmm. Najważniejsze, czy rzeczy, które przeskanowałem, są zapisane. A, dobra. Dobra, to w takim razie... E, no cóż. To już chyba trzecia śmierć. Obawiam się, że... No trudno, całkiem sporo ich jest, tych śmierci. Tak się akurat czasami zdarza. Czy mi się wyłączył sygnał o bazie... Nie. Nie, no wyłączył mi się sygnał o bazie Degazi. No, ale co, od czego, od czego ja tam zginąłem? E, dobra, zaraz wam... Jak tam dopłynę, to wam pokażę. Wróciłem. E, I co spowodowało moją śmierć? To mnie ciekawi. Ja umarłem gdzie? A ja wpłynąłem w to? Możliwe. O, dobrze tu. O. Znowu. Znowu poziom pierwszego. Aha, bo to jest gnałem, dobra. A, tu mogę rzeczy podnosić. Dobra. Są te rzeczy, które straciłem przy, przy, przy śmierci. Się tak drze.
Mhm. O, ja się boję czasami tu pływać, bo to są te, te żmije. Widzicie? Siedzą w tych, tych, o. Właśnie w tym siedzą. O, rybę bym sobie jeszcze wziął. Dobra, wszystko mamy. Galerę to grzyb. Mogę sobie go posadzić. No. I to rozumiem. Dobra. Wystarczy tego dobrego przesiadywania z takimi w takim dziwnym miejscu. Zobaczę, czy się w ogóle da go faktycznie posadzić. Mnie to ciekawi. Zakładam, że się da, ale... No. Usunęło się, usunęła się proponowana baza Degazi tutaj. Super. To już to miejsce odwiedziliśmy. Tam jeszcze szczątki jakiegoś ważnego pasażera. No tam jeszcze popłyniemy. E, no tak, będę musiał stworzyć sobie miejsce, zresztą jak gdyby oznaczenie, gdzie jest moja baza właściwie. No. Tu powinna być. Jest, dobra, jest, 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 jest. A taki beacon by się przydał. Albo nie, mam lepszy pomysł. To się w ogóle podłączyło? Podłączyło się, dobra. Mam lepszy pomysł. Yy, wybuduję tutaj po prostu kolejne pomieszczenie, czyli sterownia skanująca. Bardzo tanie to jest w ogóle. Niewiarygodnie tanie. Sterownia skanująca. Postawiłbym tutaj te jeszcze. Tak, to jest takie aż takie skompresowane. Tu bym dał tak. Tu bym dał tak. To mogę wybudować, widzę. I tutaj dałbym sobie sterownię skanującą. Yy. Nie tu, to tu w takim razie. No i git.
Tu trzeba jeszcze szkła, dwa, dwa szkła. To będę musiał w ogóle pozbierać znowu wszystko z tego. Tysiące baterii, ja nie mogę. Dobra. Będę musiał to zrzucić tutaj. A tu już mam inne rzeczy. Nie, to wezmę akurat. Baterie, te baterie, co to jest w ogóle? To już wszystko zapełniona szafka. Tu, a to wszystko zapełnione z szafki. Aha. Dobrze wiedzieć. Yy, to damy do ładowania. O, mam jakąś wiadomość kolejną.
Signal location uploaded to P D A.
Czy tutaj ile... Aha. Powoli, strasznie się to psuje. Potrzebuję... Potrzebuję... Kwarcu. Tyle, a nawet więcej. Ja mogę wziąć wszystko. Bo tak. Ja muszę wbudować więcej szafek. To jest to, to na pewno. Więcej szafek muszę tu postawić. Pytaj się może, dlaczego nie buduję tych lokerów zwykłych. Bo dziwo, nie mogę ich otworzyć. Coś się zbugowało. Może jak zrestartuję grę i ponownie włączę, to będę mógł, ale na razie no. Nie mogę ich otwierać. Temu od razu odpadają na, z buta. Wodę teraz mogę zostawić sobie. Apteczki wywalić, to można na razie schować. Te plakaty nie potrzebuję ich obecnie. Kompensator ciśnieniowy jeden, nie potrzebuję. Tej gaśnicy wywalę. To na razie nie użyję tego nawet. Zieleniaczek dam tutaj. I dobra, i teraz tak, budujemy szkło. A, bo nawet. O, to te karabiny unieruchamiające. Tutaj jakieś tam zielenia, zieleniacze. Dział impulsowy można wybudować. Albo dział, działo grawitacyjne i szapoplastalni. O. Tego potrzebujemy kwasu chlorowodorowego, a nie mamy jeszcze go. To trudno. To też. O, i to bym chciał zrobić, ale to na razie, na razie nie teraz. Mhm. Dobra. Po co to właściwie przyszedłem? E, chciałem dodać dwa razy szkło.
Szkło dwa razy. Proszę bardzo. I do tej oto jeszcze sterowni skanującej potrzebuję miedzi, złota i próbka korala stołowego. Miedź, złoto, koral. Super. I tym oto sposobem mamy, proszę bardzo, szklaną, szklaną sekcję L i sterownię skanującą. To jest bardzo przydatna ogólnie rzecz. Ta sterownia skanująca. Bardzo to jest przydatne. No tak, ładnie, ładnie to wygląda w ogóle. Jesteśmy tutaj i możemy budować sobie jeszcze ulepszenia jakieś, na przykład zwiększenie modułu. Aha, nie mam magnetytu. Szybkość można zwiększyć. Kurde, magnetytu nam bardzo trzeba magnetytu. Będę musiał poszukać magnetytu. Bryła wapienia, jakieś tego. Kurde, słabe. Słabe rzeczy mo można szukać z tego miejsca. Nie wiem, po co to szukać, ale dobra. A na razie to, na razie to nie, nie, na razie w takim razie nikt, nikt nic nie szuka, skoro nie mamy wielkiego wyboru. Dobra. No cóż. Na ten odcinek w takim razie to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnym. No i cześć.